Witam was wszystkich, z tej strony TeaTimeStop, zapraszam was na kolejny odcinek serii Zagrajmy w. Aktualnie gramy w Wuthering Waves Update jeden trzy. W dniu dzisiejszym będziemy wykonywać event pod tytułem Solaris Weather Wave Forecast. Tak więc zaczynajmy. Dobra, lecimy z tym questem. On był ogólnie za timelockiem, ale dodatkowo jeszcze pojawiła mi się gierka, jak już widzieliście na kanale. Jest dużo już odcinków z Metaphor ReFantazio. Dlatego bardziej się na nim skupiłem. No teraz ogólnie zaczną się prawdopodobnie nowe te, wszystkie te nowe, e, no, nowe eventy. Na tak samo w środę, jeżeli dobrze liczymy, albo w środę, albo we wtorek, bo to nie, nigdy nie pamiętam dokładnie tej daty tego update'u od nich. E, pojawia się w Honkaiu nowy update, który też będę wykonywał. No, no mam nadzieję, że uda mi się to jakoś tak jakoś sensownie połączyć, żeby nie stracić dużo na, me-, na tym metaforze, żeby nie stracić dużo. Mam nadzieję, że się uda w ogóle zrobić na przykład w jeden dzień po prostu dwa odcinki, że jeden będzie z metafor, drugi będzie z tego. Drugi będzie... Co to dwóch dzieciaków tak? Drugi będzie ogólnie z tych innych gier. No liczę, na, liczę wyjątkowo jednak na to, że tym razem się postarają i jednak wyjątkowo zrobią tak, że ten update w Honkaiu będzie na te trzy cztery godziny max. Bo ostatnio widziałem, że takie mniej więcej odcinki są robione. Oczywiście nie mówię później o, event, o tych eventowych, mówię o głównej fabule. Dobra, ale to już tutaj się skupmy teraz już na tej grze. To lecimy. Dobra, gadamy, co oni tutaj ode mnie chcą. Dobrze, ty mnie znasz, ja ciebie nie znam. Aha, encore, dobra. Tak, będę szczęśliwa, żeby ci pomóc. Mhm, tak. No dobra, czyli co ja mam dokładnie zrobić? Mhm.
Dobra, okej, nie. Mamy pozbierać rzeczy, to lecimy. Eee, no, dobra. Okej, tutaj widzę jest. Ile tego jest? Eee. Dobra, to co? Zaczynamy od tego. Teleportuj. Hmm. A co, z nim mam pogadać? Dobra, zaczynamy. No okej. Okay. Co, to jest takie questy? To będzie takie szybciutkie?
わらわのさ。
No nie chce mi się wierzyć. Na serio? No ale to dobrze, jak to jest takie krótkie, to fajnie. To się szybko pozdobywa i możemy działać dalej. Dobra, lecimy następny. Eee, tak, weźmy sobie tą weźmy, bo... Okej, rozpoczynamy, lecimy. No co jest? No patrzcie, się nie trafiłem.
風を感じる。
Eee, coś tu zepsułem. A, bo nie złapało mi, kurde, dobra, jeszcze raz. Bo widzieliście, nie złapało mi tego jednego. Nie wiem dlaczego. Dobra. Dobra, jeszcze raz, dobra, dajesz.
Hmm. Nie złapał. No, żem spierdzielił. O, jakby nie w każdym momencie nie łapało tego. Jakby nie w, każdy, w każdym momencie nie łapało tego do przyciągania. Nie było dobra, no ale następne zrobione. Tak, nie będę ten to następny. Później pozbieram wszystkie te nagrody. Mhm. Dobra, dajesz następne. Tam. A, nie złapał. Byłby problem. No ładnie, kolejne. Mhm. Albo inaczej, może odbierajmy, bo później będę, będę się zastanawiał, który to jest. Mm, dużo jeszcze tego zostało, trochę jeszcze, dobra. No ale jeżeli mam być szczery, jeżeli to było za time lockiem, to trochę taki krótki ten evencik. Tak naprawdę wychodzi na minutę na ten, na jeden dzień. No tak to jest słabo, co nie? Nie wiem, będziemy pozwolić się tam ten nie za bardzo.
風を感じる。
O. No i? A, tu jest, dobra.
O! Aj! Kurde, za źle zrobiłem. O, jest. O. No jest zrobione następna. W sumie dobrze, jeszcze kaska wchodzi. Dobra, następna. Dobra, działamy, działamy. O.
風を感じる。
O, no co jest? Już to jeszcze raz.
風を感じる。
No patrzcie się. Nie umiem coś wy, wystartować tak jakbym chciał. No, kurde, za szybko naciskam ten. O, jest teraz. To szybciej by było, jakbym tam podszedł do tego. <laughs> O, jest, dobra. Okej, jeszcze zostało. Jeden, dwa. Mhm, dwa mi zostało jeszcze. Mhm, zepsułem.
指示を。
To tak fatalnie zepsułem. Dobra, zasuwaj. <laughs> Masz wstyd.
風を感じる。
Teraz tam będziemy skakać. Nie, no to tu, dobra. Okej, to tu. I tak naprawdę tutaj większość wydaje się, że wystarczyło ten. Nawet nie trzeba było specjalnie jakoś lecieć. No okej, dobra. I mamy jeszcze jeden. I ostatni nam został. No i dobrze. Trzeba zbierać, bo kurde Kamila, dużo innych ciekawych rzeczy się pojawiać będzie. Trzeba zacząć zbierać te punkty, bo kurde, jeszcze broń by się zdało na przykład przy Kamili wziąć. Bo coś czuję, że Kamila będzie O P. Jak tak pokazują ją w tych przeciekach. Dobra, ostatni challenge. Mm. Tutaj mogę nawet do niego tak wziąć. Tak.
風を感じる。
No, mamy sześć. A, żem poleciał. O. Jeszcze jeden został. No i już koniec. I mamy go. Okej. Tutaj zaraz, tutaj mamy do zakończenia questik. Zaraz go zakończymy. Jeszcze to oczywiście weźmy sobie. No bo bardzo mi się podoba. Tak jak to ja mogę robić evenciki. Króciutki, szybki. piętnaście minut i koniec. Byłoby nawet szybciej, jakbym tam kilka razy się nie pomyliłbym, przyspieszył to. Mhm.
No i dobra. I mamy event skończony. Kolejny. Tutaj nic więcej z tych eventów nie zostało, to mamy też zrobione. Tutaj na dzisiaj też było zrobione. Dobra, to jeszcze weźmy sobie na szybko, odbierzmy za eventa. Inaczej, ile jest zostało tego? To jest jeszcze aktualne przez cztery dni i będzie zmiana tego. Zmiana, czyli za cztery dni też się pojawi z tego jakiś nowy event. No, to pożyjemy, zobaczymy. Dobra, no ale to tak jak mówię, no aktualnie mamy zrobionego te eventa, na, w tym momencie kończę ten odcinek. To fajnie, króciutki odcinek, szesnastominutowy, tak więc jeżeli coś, zapraszam was na następne odcinki. Na razie wam pa!